Czy jakiś Polak poradziłby sobie w Premier League? I zaczynamy od Nicolo Zalewskiego. W Zalewskim składzie Manchester United zajął dziesiąte miejsce i nie wygrał ani F A Cup, ani Carabao Cup. A sam Nicolo zagrał tylko pięć spotkań. Dupa. A jak chcesz znaleźć się na moim banerze, to zostaw teraz obserwację. Drugi zawodnik to Sebastian Szymański. Razem z nim Manchester United zajął siódme miejsce, ale też nie wygrał ani F A Cup, ani Carabao Cup. A sam Szymański zagrał więcej niż Nikola Zalewski, ale bez bramki, bez asysty. Nie podoba mi się to. I teraz jest szansa na regularną grę, bo sprawdzamy Grabarę. Z nim w składzie Manchester na dziewiątym miejscu. Myślałem, że będzie lepiej. I ponownie nie wygrali żadnego pucharu angielskiego, ale Grabara zagrał trzydzieści trzy spotkania, miał nawet jedną asystę, ale zachował tylko pięć czystych kont. Teraz sprawdzamy Zielińskiego, który z Manchesterem osiągnął najgorszy wynik, dwunaste miejsce w tabeli, ale za to wygrali F A Cup. Carabao Cup co prawda nie, a sam Zieliński zagrał dwadzieścia pięć spotkań, strzelił trzy bramki. No i sprawdzamy teraz Gołta Lewandowskiego. Trzecie miejsce w tabeli Premier League, co prawda no F A Cup nie wygrał, Carabao Cup też nie, ale w lidze taki wynik, szok. trzydzieści trzy spotkania, czternaście bramek, cztery asysty. Ocencie sami, kto poradził sobie najlepiej.